Dzień dobry, kochane selfloverki. To będzie spontaniczny film, który... Oho, samolot. Dajmy dwie sekundy dla samolotu. Który miał się początkowo pojawić na Instastory, ale stwierdziłam, że polecimy sobie w dłuższej formie, no bo chyba się rozgadam. <laughs> Słuchajcie, wrzuciłam mm, chwilę temu mój pierwszy film na YouTube'a. Ym, pierwszy po dłuższej przerwie, ponieważ ja już miałam gdzieś tam te swoje epizody YouTube'owe wiele, wiele lat temu, ale okej, teraz poczułam, że wracam z nową mocą. E, no i tak, nie chcę niczego zakładać, ale no, chciałabym, żeby to był taki e, dalekosiężny <laughs> projekt. I oczywiście mm, miałam dylematy, czego wstawiać, czego wstawiać, czy nie, więc to, co teraz Wam powiem, to będzie taka krótka lekcja o akceptacji i odpuszczaniu, ok? I zobaczcie. Co do mojego filmu miałam mm, pewne zarzuty, miałam, mm, miałam do czego się przyczepić, nie wydawało mi się to perfekcyjne, idealne, zawsze można coś zmienić, znacie to, nie? Jeżeli robimy coś i, i już niby jesteśmy na finiszu, czy to projekt w pracy, czy to właśnie kończenie pisania swojego e-booka, czy kończysz malować swój obraz i musi nadejść ten moment, kiedy postawisz ostatnią kropkę, zrobisz ostatni ruch pędzlem, czy kiedy naciśniesz Enter, wyślij, e, na przykład jeśli chodzi o jakiś tam mail do swojego szefa. I bardzo często ludzie, którzy są perfekcjonistami, prokrastynują, bo doszukiwanie się, mm, jakby dążenie do ideału, takie usilne próby dopieszczania swojego dziecka powodują, że my w pewnym momencie albo całkowicie odpuszczamy, bo nie dochodzimy do tego momentu ideału, bo sobie tak wysoko stawiamy poprzeczkę, żeby zrobić coś perfekcyjnie, że tak naprawdę kończymy z niczym, bo sami zakuwamy się w takie kajdany perfekcjonizmu, które uniemożliwiają nam jakikolwiek ruch do przodu. I tak mają osoby właśnie o takim mocnym, skrajnym perfekcjonizmie. Ja nie chcę nazywać, że perfekcjonizm jest zły, natomiast jego skrajna forma jest ograniczająca, po prostu. Może rodzić frustrację i właśnie w najgorszej formie, w moim odczuciu, może rodzić stagnację. Stanie w miejscu, ludzie o takich potencjałach, ludzie z takimi mózgami porzucają swoje projekty, porzucają swoją twórczość, e, robią to tylko do szuflady, to nie wychodzi na światło dzienne, bo co? Bo ten perfekcjonizm nie pozwala im na to.
A ja właśnie, ja może nie jestem perfekcjonistką, natomiast jestem detalistką i jestem estetką. O, to na pewno można o mnie powiedzieć. I mm, zanim opublikowałam ten film, no to obejrzałam go sobie kilka razy, mm, kilka godzin się pozastanawiałam, czy to jest na pewno ten film, który chcę opublikować jako pierwszy, czy za kilka miesięcy, czy lat. Nie będę się go wstydzić. Może powinnam zrobić to jeszcze inaczej. Ja leciałam totalnie bez scenariusza. Ja nie lubię pisać sobie scenariuszy, ponieważ moim ogromnym potencjałem jest spontaniczność, jest elastyczność, więc no wszelkiego rodzaju scenariusze to mnie ogranicza. Więc ja po prostu potrzebuję dawać sobie to pole do manewru i właśnie nie zakuwać się w jakieś kajdany, które odbierają mi wolność, a gdzieś tam w mojej głowie no już scenariusz od-, odbiera mi tą wolność. <laughs> No to jestem cała ja i, i <laughs> moja wartość wolności tak bardzo wysoko postawiona. Ojej, <clears throat> ale słuchajcie, ja po prostu miałam w tym tygodniu lekcję o odpuszczaniu i chcę Wam powiedzieć i sobie też, żebyśmy dawali sobie prawo do tego, żeby zrobić coś po raz pierwszy. Ok? I tutaj powinien wjechać taki piękny napis. Daj sobie prawo do tego, aby zrobić coś po raz pierwszy. Bo po raz pierwszy to nie oznacza od razu idealny, nieskazitelny, taki, w którym nic byś nie zmieniła i który będzie finalną wersją Twojego zamysłu. Po prostu daj sobie prawo pierwszy raz pójść na trening, pierwszy raz nagrać film na YouTubie, pierwszy raz zrobić live dla ludzi na, w social mediach. Daj sobie prawo zrobić coś po raz pierwszy. Po raz pierwszy pójdź na zajęcia fitness, pole dance. Ty od razu nie będziesz super skoordynowana, super silna, ogarniająca choreografię czy co tamkolwiek innego. Rozumiecie, o co mi chodzi? To jest to, to ten brak dawania sobie prawa do spróbowania czegoś po raz pierwszy bardzo nas ogranicza. A jeżeli do tego dołożymy dużą dozę perfekcjonizmu, to już jest w ogóle klops. Ludzie czekają ze swoimi projektami, z otwieraniem swoich biznesów, zakładaniem swoich kont w social mediach, um, do, do jakiegoś momentu, w którym będą gotowi, będą przygotowani, będą mieli perfekcyjne grafiki, dobraną kolorystykę, perfekcyjne zdjęcia, najlepiej z profesjonalnym fotografem. Dopiero wtedy ja wychodzę do ludzi e, z moim projektem. No, akurat taki przykład mi, mi przyszedł do głowy, ponieważ gdzieś tam mm, to były moje też myśli, zanim ja weszłam do social mediów. E, gdzieś tam to jest z mojego mm, grona, grona przyjaciół.
tematyka, ale możecie to dopasować do jakiejkolwiek Waszej sytuacji życiowej, bo to, co mówię, to jest taka prawda uniwersalna i może Was to zaskoczy, co teraz powiem. Łyk kawy. Ale chcę Wam powiedzieć, że mój film na YouTubie pod tytułem Czy on mnie kocha? Jest idealny. Mój film na YouTubie jest idealny. Według mnie. Jest taki, jaki ma być. Skoro taki jest, to taki ma być. Skoro takim go nagrałam i takim go stworzyłam, to właśnie takim on ma być. I w takiej formie ma iść do świata. I ja to zrobiłam przede wszystkim dla siebie. I nie zapominajmy o intencji. Ale o intencji to jeszcze za moment. To, co przed chwilą powiedziałam, że mój film jest idealny, chociaż Wy możecie mieć swoje zdanie na jego temat. Natomiast ja, jak włączam go i patrzę na niego i widzę siebie na tym nagraniu z tą właśnie datą publikacji, ja czuję, że to jest idealne, bo to jest ten moment, w którym ja poczułam, że chcę to zrobić. Uszanowałam swoją potrzebę i poszłam za tym. I to jest teoria radykalnej akceptacji, której praktyka trwa do końca życia. I za każdym razem, jak bodźcujemy się z czymś, co już chcemy oceniać, to wchodzi wtedy lekcja radykalnej akceptacji i odpuszczania i nieoceniania. Bo Matt Kahn, wspaniały nauczyciel duchowy, od którego właśnie nauczyłam się tej radykalnej akceptacji, on mówi, tłumaczy to bardzo prosto. Jeśli coś istnieje i jest, to jest w porządku, bo jest. Bo się wydarzyło. Nie boksujmy się z rzeczywistością. Coś stworzyłaś, to jest Twoje finalne dzieło, to już jest, jest idealne. Zaakceptuj to takie, jakie jest. I zobacz, masz tyle kolejnych dni przed sobą, tyle kolejnych prób i możliwości, gdzie będziesz mogła podejmować nowe decyzje, tworzyć nowe formy. Zawsze jest szansa na coś, żeby, na to, żeby zrobić coś nowego, coś innego. Natomiast tu i teraz, to jak ja stoję, to jak ja dzisiaj wyglądam, to jak wygląda to wideo i, i moja treść do Was, czy, czy może jakieś pomyłki słowne, czy, czy nie taki szyk zdania, cokolwiek, to wszystko, co ja teraz tworzę, tu i teraz, i to, co Ty oglądasz, jest idealne. I moment Twojego życia, w jakim się znajdujesz, jest idealny. Idealny. Nawet jeśli jest to moment trudnych emocji, czy moment niezrozumienia, którego nie obejmujesz swoim umysłem, jest idealnie i zaufaj w to. Bo jeżeli coś się wydarza i jest, to znaczy, że jest w porządku, bo to jest część Twojego życia i tak ma być.
No. Od YouTube'a do duchowości. No taka już jestem. Intencja, z jaką działasz, jest najważniejsza. I niech Twoja intencja i pole, z jakiego Ty zaczynasz, będzie dla Ciebie czymś najważniejszym i czymś, co po prostu Ciebie napędza i daje Ci motywację do tego, żeby działać i żeby tworzyć. I niech perfekcjonizm nie przynosi Ci do życia prokrastynacji. Niech Twoja intencja, która idzie prosto z serca, czyli, czyli to uczucie, dlaczego ja to chcę zrobić, dlaczego ja chcę podjąć tą aktywność, dlaczego ja robię ten projekt, ten biznes, tą aktywność fizyczną, dlaczego ja to zaczynam, z jakiego miejsca w serduchu to wychodzi. Jeżeli ta intencja będzie taka czysta i zgodna z Tobą, to uwierz mi, ona wytworzy takie przepiękne pole energetyczne, że prokrastynacja nie nastąpi, bo Ty już stworzysz ten ruch do przodu i popłyniesz na tej fali Twojego serca. I ja właśnie mój kanał na YouTubie robię z pola serca i moja intencja na tą całą przygodę z wideo jest taka, aby działać z miejsca radości, aby robić to, co kocham i aby robić to, co sprawia mi frajdę. To jest to. Więc moi kochani, wysyłam do Was moją intencję radości, poczujcie ją ode mnie i pamiętajcie, że mój kanał na YouTube jest idealny i Wasze życie i sytuacja, w której się teraz znajdujecie, również jest idealna. Z miłością, papa. I jeszcze jedno. Done is better than perfect, czyli zrobione jest lepsze od doskonałego. Zdrówko.